Wyobraź sobie, że czekasz na swojego numeru w kolejce ZUS. Masz ulgowy bilet. Wyciągnąłeś go jakiś miesiąc temu. W kurtce nosisz koperty z dokumentami, które zbierałeś latami. Twoje serce bije szybciej, bo dzisiaj dowiesz się, jaka będzie twoja emerytura. Przychodzisz co miesiąc, patrzysz na drzwi, a tam siedzi pracownik ZUS. Uśmiech na jego twarzy mówi wszystko. Ale czekaj. Przed chwilą coś się zmieniło. Coś naprawdę dużego. Coś, czego nikt nie spodziewał się aż tak szybko. Witaj, jestem tutaj, aby powiedzieć Ci o zmianach, które zmieniają życie milionów Polaków. To nie jest zwykła wiadomość o waloryzacji. To nie jest kolejny e-mail z ZUS, który trafił do folderu spam. To jest przełom. I dzisiaj dowiesz się, dlaczego wszyscy mówią o nowej minimalnej emeryturze w wysokości dwa tysiące trzydzieści złotych. Ale żeby zrozumieć, skąd to się wzięło, musimy cofnąć się o kilka miesięcy. Na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Polska żyła przemieszanym uczuciem. Z jednej strony pensjonariusze czekali na wiadomości o waloryzacji emerytur. Z drugiej strony, no to wszyscy wiedzieli, że poprzednie podwyżki były skromne. Zapamiętaj te liczby. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku waloryzacja wyniosła dwa przecinek osiem procent. Brzmi dobrze? Czekaj, to ledwie dziesięć złotych więcej dla przeciętnego seniora. Nieprawda? To jest sedno problemu. Gdy ceny rosną o pięć, sześć, czasem siedem procent, a twoja emerytura rośnie zaledwie o dwa trzy procent, tracisz. Nie teraz, ale każdego dnia. Każdy miesiąc to była walka o to, aby wystarczył chleb, mleko, leki. Ten stan trwał zbyt długo. Prezydent Duda przysłuchiwał się głosom setek tysięcy emerytów. Nie były to głosy zbyt głośne, raczej ciche, pełne rozpaczy, wysyłane w listach i mailach, na spotkaniach. Jedna pani z Łodzi pisała: Panie prezydencie, jak mam przeżyć miesiąc z emeryturą, którą dostaję? Moje wnuki chcą, żebym była szczęśliwa, ale ja myślę tylko o tym, czy starczy na opał. Tych listów było tysiące, a ostatnio, rzecz wcześniej nieznana w Polsce, zaczęły się konsultacje na szczycie władzy. O co chodziło? Prezydentem zaproponowano zmianę, która miała być rozłożona na kilka lat, ale coś się zmieniło. Gdzieś w Pałacu Prezydenckim, w ministerstwie, w sali obrad, ktoś powiedział, czemu czekać, czemu nie teraz. I tutaj zaczyna się drama. Wszyscy spodziewali się, że minimalna emerytura w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wyniesie około tysiąc dziewięćset złotych.
Wiadomo było, że będzie podwyżka, ale, jak zawsze, spora. Rząd przygotowywał scenariusze, media spekulowały, seniorzy liczyli na palcach, a potem zaskoczenie, ogromne. Minimalna emerytura nie wyniesie tysiąca dziewięciuset złotych, wyniesie dwa tysiące trzydzieści złotych. dwieście trzydzieści złotych więcej niż wszyscy się spodziewali. To brzmi jak mały kawałek chleba, ale dla seniora żyjącego na minimalnej emeryturze to oznacza prawie pięć procent więcej gotówki. pięć procent. To nie są już okruchy z tutoriałami ZUS. To jest rzeczywista zmiana. Ale czekaj, jest coś jeszcze, coś, co prawie nikt nie zauważył w pierwszych relacjach mediów. To nie jest jednorazowa zmiana. To jest początek nowego systemu. Rząd obiecał, że nie będzie już takich lat, kiedy emerytura rośnie tylko o dwa procent. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku minimalna emerytura będzie waloryzowana nie tylko wskaźnikiem inflacji, ale także wskaźnikiem wzrostu wynagrodzeń. Wiesz, co to oznacza? Oznacza, że twoja emerytura będzie rosnąć szybciej, znacznie szybciej. To zmienia wszystko dla osób, które żyją na krawędzi. Wyobraź sobie teraz scenę z prawdziwego życia. Pani Janina, wdowa, emerytka od siedemnastu lat, każdego piątego miesiąca czeka na przelew. Dokładnie o ósmej rano sprawdza konto, bo wie, iż ZUS zawsze wpłaca punktualnie, na minimalnej emeryturze. Mówię ci, dwa tysiące trzydzieści złotych brutto to jej świat, jej całe życie. Z tych pieniędzy płaci czynsz osiemset złotych. Zostaje jej nieco ponad tysiąc, leki pięćset, ciepło, w zimę osiemset, jedzenie trzysta. Wszystko niemal się chwieje na krawędzi. Ale teraz od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pani Janina dostanie więcej. Dostanie dwa tysiące trzydzieści złotych. To oznacza, że będzie mogła kupić lepszego sera, czasem przynieść wnuczce coś więcej niż cukierka. To może się wydawać niemożliwe dla kogoś, kto nigdy nie żył w ubóstwie, ale dla pani Janiny to oznacza godność. Oznacza to wybór. Teraz, ponieważ każdy zadaje sobie to pytanie, ile dokładnie wzrośnie twoja emerytura? Odpowiedź zależy od tego, na jakiej minimalnej emeryturze się znajdujesz. Jeśli pobierasz świadczenie na poziomie minimalnym, czyli tysiąc siedemset osiemdziesiąt złotych brutto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, to dostaniesz podwyżkę dokładnie dwadzieścia pięćdziesiąt złotych, ale to nie jest koniec. Jeśli twoja emerytura jest wyższa niż minimum, również wzrośnie.
Tym razem proporcjonalnie. Każdy dostanie coś. Ale czekaj, tam gdzie naprawdę robi się ciekawie, to u osób na emeryturze za pracę fizyczną, osoby niepełnosprawne, osoby, które wcześniej przeszły na emeryturę. Dla nich również są przygotowane wzmocnienia. O ile? Tego dokładnie nie ujawniono, ale projektując nowy system prezydent obiecał, nikt nie straci. Każdy dostanie coś. Ale każda zmiana przynosi też pytania. Czy to oznacza, że wzrośnie również podatek? Tak. Techniczne minimalna emerytura wzrośnie, ale ponieważ pobierając taką kwotę seniorzy są zwolnieni z wielu podatków, twoja na rękę wzrośnie niemal w całości. Czy to oznacza zmianę w składkach? Nie. Składki, które już wpłaciłeś, pozostają. To oznacza jedynie zmianę minimalnego progu gwarancji. Czy to będzie trwałe? Tutaj jest najciekawsza część. Prezydent zdecydował, że to nie będzie jednorazowa decyzja, lecz początek reformy systemowej. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku emerytura będzie waloryzowana dwoma wskaźnikami: inflacją oraz średniorocznym wzrostem wynagrodzeń. To oznacza stabilność, to oznacza przyszłość. O, wracając do pani Janiny, co się zmieni dla niej w praktyce? pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Budzi się o siódmej, tak jak każdego dnia, pije kawę, czeka. O ósmej czeka na przelew. Dzisiaj przychodzi dwa tysiące trzydzieści złotych. Widzisz różnicę na koncie? Dwie stówy i trzydzieści złotych więcej. Dla niektórych to mały szczegół. Ale dla pani Janiny to oznacza, że nie będzie musiała prosić córki o pieniądze na leki. To oznacza, że kupi sobie lepszy chleb, nie ten najtańszy. To oznacza, że będzie mogła wziąć sobie na święta coś przyjemnego. Może wełnę na szalik, czy jakiś słodki krem do twarzy. Godność, niezależność, spokój. To są rzeczy, które cena kupuje dopiero kiedy ich ci brakuje. Pytanie brzmi, czy to wystarczy? Ekonomiści debatują. Część mówi, że to za mało, bo emerytura w Polsce jest i pozostanie niska. Inna część mówi, że to za wiele, bo budżet wytrzyma krócej niż myślimy. Ale nikt nie sprzeciwia się jedno, że to ruch w dobrą stronę. Od lat. Po raz pierwszy od wielu lat rząd postanowił zagwarantować seniorom niezmienną grę ze wskaźnikami, ale rzeczywistą poprawę. I nie na papierze, ale na koncie bankowym od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Dla kogoś, kto obserwuje rynek pracy, to też zmiana. Wiesz dlaczego? Bo emerytura, która wzrasta szybciej niż pensje, To rzadkość. Zwykle jest odwrotnie. Zwykle jest tak, że przychodzisz na emeryturę, a świat się toczy naprzód, a ty zostaniesz w tyle. Ale nowa formuła waloryzacji zmienia tę logikę. Jeśli zarobki w Polsce będą rosnąć szybciej niż inflacja, a to bywa, to emerytura również będzie rosnąć szybciej. To system, który zatrzymuje segment utraty możliwości nabywczych. To jest myślenie przyszłościowe. Co musisz zrobić? Niewiele. ZUS wie, kto pobiera minimalną emeryturę. ZUS wie, ile ci się należy. Od pierwszego stycznia automatycznie trafimy na twoje konto nowa kwota. Nie musisz nic robić, nie musisz pisać pism, nie musisz czekać w kolejce. To będzie proste, tak jak powinno być. Choć wiadomo, że czasem ZUS pracuje wolniej, więc jeśli do piątego stycznia nie zobaczysz podwyżki, spokojnie, do dziesiątego zawsze przychodzi. Zawsze. Poznam setki historii, kiedy przychodzą plotki, a potem okazuje się, że wszystko jest w porządku. Czy to jest koniec reformy emerytalnej? Nie, to jest początek. Po tym kroku ma przyjść kolejny. Zmiana sposobu liczenia emerytur dla osób, które pracowały długo, ale w okresach z niskimi zarobkami. To dotyczy wielu osób, które pracowały w czasach P R L u, gdy zarobki były nominalnie niskie. To będzie osobna opowieść, ale dzisiaj cieszmy się z tego, co mamy. Z tego, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku minimalna emerytura wyniesie dwa tysiące trzydzieści złotych. Zapamiętaj tę liczbę. Opowiedz ją swojemu sąsiadowi. Powiedz swojej babci, która martwi się o przyszłość. Powiedz wszystkim, że coś się zmienia. Jeśli chciałbyś wiedzieć więcej, jeśli masz pytania, które pojawiają się o trzeciej nad ranem, gdy martwisz się o emeryturę, zasubskrybuj naszą stronę. Będziemy tu dla ciebie, analizując każdy krok reformy emerytalnej, każde wyjaśnienie z ZUS, każdą zmianę, która dotyczy ciebie osobiście, bo to jest twoja przyszłość. A ty zasługujesz na to, aby rozumieć każdy szczegół. Zasubskrybuj teraz, a będziesz zawsze na bieżąco. Do zobaczenia w następnym filmie.